Szczęść Boże. Dzień dobry. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Kolejny dzień Wielkiego Postu, kolejny dzień polskiej i światowej kwarantanny. Doświadczamy wielu trudności, ograniczeń, pojawiają się pytania, w wielu osobach rośnie lęk, niepewność, zmęczenie. Nie brakuje niestety w tym okresie także różnego rodzaju fałszywych proroków. I dziś chciałem też odpowiedzieć na pytanie wasze, to jak to jest, to kto ma rację. Bardzo zauważalny jest wysyp teraz różnego rodzaju kaznodziejów, którzy wieszczą Bożą karę, nadejście sprawiedliwości Bożej, odwołując się do różnego rodzaju objawień prywatnych, niekoniecznie tych uznanych przez Kościół, ale nawet tych uznanych przez Kościół, ale w dość specyficznej własnej interpretacji. Oczywiście nie jest to teraz czas najlepszy na to, żeby uprawiać teologię, a może jest to dobry czas, ale na pewno jest to czas, w którym stawiając wiele pytań, możemy trafić na błędne odpowiedzi. Mam przed sobą tekst jednego z kapłanów. Nie będę używał nazwiska, ale tekst, który wzbudził w wielu osobach niepokój i dlatego postanowiłem w tym cyklu ustosunkować się do niego. Ten kapłan, nie pracujący w Polsce, ale Polak, mówi między innymi o tym, że ten czas, który przeżywamy, trudny, jest dopuszczony przez Boga ze względu na coraz bardziej rozwijającą się magię i grzech w świecie. Oczywiście grzech rośnie w świecie, oczywiście magia w różnych jej odcieniach, niekoniecznie realnie magicznych, ma swoje miejsce w świecie. Tylko czy to jest czas, żeby czynić takie analizy? A poza tym, gdzie w tym wszystkim jest Ewangelia? Bo to, że mamy się nawracać wszyscy, to jest prawda. To, że Kościół ma wyraźnie głosić wezwanie do nawrócenia, to jest prawda. Ale Motywem naszego nawracania się nie może być strach, tylko miłość Pana Boga. Dlatego w tym czasie mamy jeszcze bardziej głosić Boga, Jego obecność, wzywać ludzi do zaufania Panu Bogu, bo kiedy doświadczą tego, że Bóg jest, kiedy otworzy się w nich to pozytywne pragnienie Boga, to będą chcieli zmienić swoje życie. Dlatego dosyć takiego straszenia. Niestety takich kaznodziejów duchownych i świeckich, którzy nawet mają zasługi dla polskiej religijności, ale niestety ostatnio błądzą, jest coraz więcej. Nie możemy tą drogą iść. Po drugie, cytuję. Kolejną tragedią dla nas wierzących są informacje, że po raz pierwszy od stuleci, a może i po raz pierwszy w historii, nie odbędą się publiczne celebracje Triduum Paschalnego, szczególnie tam na Watykanie, w sercu chrześcijaństwa, gdzie tak niedawno królował Bożek Ziemi. Teraz ta sama Bazylika Świętego Piotra zieje pustką. Czy to nie jest dla nas wymowny znak? Może więc Pan Bóg powiedział w końcu dość? Bracia i siostry, dobrze, że są obostrzenia. Dobrze, że i Stolica Apostolska podjęła tą decyzję o zamknięciu Bazyliki Świętego Piotra i że nie ma publicznych celebracji. To jest z troski o zdrowie ludzi. Może jest taki czas, żebyśmy odkrywali tą obecność Jezusa zmartwychwstałego, prawdziwą obecność Jezusa nie tylko w liturgii, nie tylko w samej celebracji, ale odkryć to, co czasem brakuje niektórym, że Pan z nami jest, że On jest blisko, że On jest na wyciągnięcie ręki, ilekroć Go wołamy. Absolutnie chcę się sprzeciwić czemuś takiemu, takiej interpretacji, jak przed chwilą przedstawiłem, ponieważ ona sugeruje, jakoby Stolica Apostolska, a może w domyśle Ojciec Święty, uprawiali jakieś wcześniej bałwochwalstwo, kult obcych bogów i teraz Bóg karze za to. Nie było żadnego obcego kultu. To jest po prostu głupie gadanie. Nie wiem, czy ktoś coś takiego mówiąc chce zyskać popularność, ale na pewno nie buduje to jedności Kościoła. Ale jest jeszcze jedno zdanie, które bardzo też mnie poruszyło. Coś takiego. Gdzie są ci charyzmatycy stadionowi?
Czy nie powinni się modlić? Nie powinni teraz uzdrawiać chorych? Drodzy moi, widać w czymś takim, że nie ma zrozumienia, czym jest posługa charyzmatyczna. Charyzmat to jest dar od Boga, dany darmo człowiekowi dla budowania jedności Kościoła i dla ewangelizacji, ale działającym jest Bóg i Bóg jest wolny w swoim działaniu. I w tym zdaniu, które wyśmiewa stadionowych charyzmatyków, kryje się rozumienie charyzmatu, że, że, że to jest jakiś dar, który działa automatycznie. Żaden normalny, nazwijmy to tak, charyzmatyk, człowiek, który zajmuje się modlitwą o uzdrowienie, przychodząc do modlitwy o uzdrowienie, nie ma pewności, jak Bóg zadziała. I nie w każdym przypadku jest uzdrowienie. Wyciąganie teraz takiego faktu posługi, skutecznej posługi o uzdrowienie w kontekście właśnie epidemii i tej tragedii, która dzieje się w świecie, jest po prostu niedorzecznością, jest jakimś wyrazem niezrozumienia tego, czym jest ta zwyczajna posługa charyzmatyczna, która przynależy do Kościoła katolickiego. To nie jest jakiś dodatek do życia, to jest coś, co jest także w jądrze Kościoła katolickiego. Właśnie służba modlitwą o uzdrowienie na różne sposoby, w różnych formach. Dlatego apeluję, żebyśmy w taką narrację nie wchodzili. Co robią teraz ci charyzmatycy? No tych, co znam, to się modlą. Tych, co znam, to wiem, że dużo czasu poświęcają teraz na bycie z Panem. To ci, którzy prowadzą teraz różne transmisje, adoracje, dają ludziom nadzieję. To ci, którzy nie straszą kolejnymi jakimiś kataklizmami, ale którzy mówią, że przyjmujmy Ewangelię, przyjmujmy Jezusa, ufajmy Jezusowi. To właśnie robią ci charyzmatycy. W związku z tym naprawdę chcę wyrazić swój sprzeciw wobec takiej narracji, która jest powielana przez niejednego człowieka. Bracia i siostry, mamy się zjednoczyć teraz wokół nawrócenia, ale żebyśmy się nawrócili, mamy przyjąć Jezusa, mamy przyjąć Ewangelię. Niestety, w tych wszystkich propozycjach jest bardzo wiele, tak? Mamy na przykład y, oczywiście obudzić się teraz, otworzyć y, oczy, mamy jeszcze bardziej y, różaniec wziąć do ręki y, i modlić się jak nigdy dotąd. Oczywiście, modlitwa różańcowa jest piękna.
Ale najpierw ma być uwielbienie Jezusa, najpierw ma być Boże Słowo, najpierw ma być też posłuszeństwo Kościołowi, a później różne formy modlitwy. My mamy uwielbiać Jezusa, my mamy głosić to, że Bóg jest wśród swojego ludu. My mamy głosić, że Pan prawdziwie żyje i że On ma moc nas uzdrowić, ma moc uchronić ten świat i uwolnić nas od yy, tej epidemii, pandemii koronawirusa. Nie wejdźmy w coś takiego, że jeżeli odmówimy taką czy inną modlitwę, nawet tą uświęconą yy, tradycją, wiekami, to, to, to już jest rozwiązanie sprawy. Bracia i siostry, formy duchowości zawsze są yy, fakultatywne. Jedni modlą się tak, a drudzy modlą się tak. I na tym polega też katolicyzm, że mamy różne odcienie duchowości, ale mamy tego samego Pana, to samo Słowo Boże, te same sakramenty i ten sam Kościół, jeden Kościół pod kierunkiem Ojca Świętego i biskupów. Dlatego bardzo proszę i jeszcze raz apeluję, odrzućmy takie narracje. One nie służą temu, że ludzie, którzy są daleko od Jezusa, przyjdą do Jezusa. I one nie sprawiają, że ludzie będą zmieniać swoje serce, bo nawet jeśli teraz zmienią ze strachu, to kiedy okoliczności się zmienią i życie wróci do normy, to nawrócenie już nie będzie trwałe. Bo tak działa pobożność oparta o lęk, o strach. A my mamy budować na Jezusie Chrystusie. Dlatego odwagi. Bądźmy mężni, trzymajmy się Jezusa i odrzucajmy fałszywe yy, nauczanie, które zniekształca Ewangelię. Tak, przychodzą czasem trudne momenty. Przychodzi nieraz jakiś kataklizm. Yy, przychodzą yy, sytuacje, których nie potrafimy zrozumieć. Tak, Słowo Boże też yy, zapowiada różne trudne wydarzenia. Ale my jako Kościół mamy głosić miłosierdzie Pana. My mamy ludziom dawać nadzieję, bo nadzieja zawieść nie może, skoro miłość Boża rozlana jest w sercach naszych. Ja w to wchodzę, a ty? Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Nie dajmy się złu, nie dajmy się lękom, trzymamy się Jezusa, Jezusa zwycięzcy. Jemu cześć i chwała na wieki. Pozdrawiam.